Cześć, dzień dobry, witam w pierwszym dniu Vlogmas. Kto nie schował samochodu do garażu? Ja. No i oczywiście musiałam skrobać. No to zaczynamy 1 grudnia. I powiem wam tak, moi drodzy, 1 grudnia i co ja robię? Jadę do dentysty. Uuu. Co mi tutaj piszczy? Coś mi tu piszczy. Ręczny? Jeszcze nie ruszyłam. O co chodzi? Dobra. Ruszamy. Okej, jestem, słuchajcie, po dentyście, ale jest po prostu masakra. Miałam robioną ósemkę, dlatego mam pół wargi i pół języka zamrożone, co jest tragedią. A teraz, moi drodzy, jadę do Torunia. I wy w sumie jedziecie ze mną. A co tam? Zobaczcie, jak pięknie słońce świeci. 1 grudnia, a normalnie pogoda jak miała być zaraz wiosna. Znieczulenie mi troszeczkę puściło, ale dalej mam sztywny język i sztywną wargę, dlatego tak gadam z zaciśniętymi zębami, żeby sobie nie ugryźć języka przypadkiem. A tak za dobre 10 minut będę w Toruniu i chyba pierwsze co to pojadę do galerii, bo strzeliłam się, że są godziny dla seniora, więc nie wiem jak to będzie. Galerie nie obowiązują, tak przeczytałam. Nie wiem jak tam na mieście, pewnie na mieście bardziej. Dobra, bo głupio wyglądam z tą wargą. <laughs> Zaraz będziemy w Toruniu. Tak jest, mijamy znak Toruń, jesteśmy w Toruniu. Oczywiście ruch nieziemski. Dobra, jestem, słuchajcie, pod galerią, stoję obok super fury, no marzy mi się taka. Tutaj druga fura, taka już nie, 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 taka już nie, no ale dobra. Idziemy. Miałam szybki przegląd tego, co mają w galerii w plazie, ale niestety nic kompletnie mi nie wpadło. Znaczy nic. Kupiłam sobie spodnie jedne, więc to już jest duży sukces, jeżeli chodzi o mnie. No a teraz, moi drodzy, przyjadę tam, gdzie w sumie po co przyjechałam, czyli jadę do lumpów. Zobaczymy, czy toruńskie lumpeksy czymś mnie zaskoczą, czy nasze nowomiejskie jednak są nieco lepsze. Mam nadzieję, że dane mi będzie kupić spodnie, bo ja bardzo mocno szukam spodni. Kupiłam sobie spodnie jedne, nawet w przecenie mi się udało kupić. No niemniej jednak to są spodnie takie, wiecie, dzwony. Ale zobaczymy.
Jedziemy tutaj teraz. A co tam? Ja wróciłam do domu po mojej wycieczce. Byłam jeszcze w jednym miejscu załatwić pewne rzeczy. I już jestem w domu. Szczerze powiedziawszy, jestem bardzo zmęczona. I słuchajcie, zaszalałam w Contigo. W ogóle panie w Contigo, słuchajcie, absolutnie przemiłe. Absolutnie. Słuchajcie, po Toruniu, w Galerii Kopernikus. Super panie, bardzo serdecznie, bardzo serdeczny, bardzo pomocny, także naprawdę ekstra, ekstra. Było mi bardzo miło. Mało tego, gdzie to jest? Dostałam karteczkę z rabatem i jeszcze z napisem od pani Dominiki. No ekstra, czego chcieć więcej? Super. Siemanko, witam serdecznie. Jest godzina 16:05 i w sumie niedawno wróciłam do domu. I jak widzicie, choinka już sobie stoi i czeka i dzisiaj już ją chyba ubierzemy, bo dzisiaj jest 1 grudnia, więc czemu nie? Ja i tak choinkę bardzo szybko potem chowam. Jak się skończą święta, minie Sylwester, to tak naprawdę na pierwszych dniach stycznia ja już rozbieram i chowam wszystkie ozdoby świąteczne. U mnie grudzień po prostu jest takim miesiącem, kiedy te wszystkie pierdółki i tak dalej sobie stoją. Ale oczywiście zanim zacznę tutaj bawić się z tą choinką, to muszę ogarnąć syf, który jest w salonie. Jep. Lecimy z tym syfem. Tu jest też jeszcze tymczasowe moje miejsce pracy przy tym stole, ponieważ w tym tygodniu pracuję zdalnie. Akurat dzisiaj miałam wolny dzień, ale tak to pracuję zdalnie, więc tutaj część stołu jest jakoby moim biurkiem, więc pozwólcie, że tego komputera nie będę chować, bo i tak jutro bym musiała go wyciągnąć, więc bez sensu. Jutro będziemy zawieszać ramki. Kupiłam dwie ramki w Pepco i one będą tutaj nad kanapą. Kofradło i jest git. A jeszcze przy okazji to przetrę. Dobra. Tu mam takie zapasówki, wiecie, one są po to, jak do nas ktoś przyjdzie, po prostu, żeby nie stawiać na stół. To takie zapasówki. Okej, teraz tak, mam problem jeszcze, co zrobić z tym, co tutaj mam. I don't have any idea. Okej, lecimy. Będę przestawiać z kąta w kąt.
1 500 000 kurna Bartka koszulek. Zabić dziada normalnie. Dobra. Tutaj ten jego laptop nieszczęsny. Okej. Okej, więc tak, wiecie, tak tylko pobieżnie ogarnęłam. Jeżeli chodzi o odkurzenie podłogi, to odkurzę podłogę, jak ubiorę choinkę, bo wiem, że na pewno kilka igiełek jeszcze zgubi. Dlatego teraz przynoszę ozdoby i ubieramy choinkę. Ale jeszcze zanim to zacznę robić, to powiem Wam, że u mnie vlogmasy będą się pojawiały dosyć rzadko, pewnie tam do 24 grudnia podejrzewam, że pojawią się dwa, może trzy, w porywach cztery vlogmasy, bo tak naprawdę to nie za bardzo kiedy będę miała to nagrywać, bo no akurat dzisiaj mam wolny dzień, więc okej, ale byłam pół dnia w Toruniu, więc też nie miałam zbytnio co nagrywać, bo chciałam szybko to załatwić w Toruniu i nie chciałam przeciągać. A kolejne dni, no to wiecie, praca, no niestety, ale tylko i wyłącznie praca. Życie się kręci wokół pracy, więc co to poradzę. Dlatego dzisiaj wykorzystuję ten dzień i stroję choinkę. Przy okazji dla Was nagrywam, ale w międzyczasie pojawią się jeszcze dwa filmy typowo świąteczne, a mianowicie moje propozycje nakrycia stołu wigilijnego. Także jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście czekajcie. Myślę, że w tym tygodniu albo w tym tygodniu w piątek, albo w weekend pojawi się pierwszy odcinek i w następnym tygodniu pojawi się drugi odcinek. O ile uda mi się go nagrać w tym tygodniu. Miałam go nagrać dzisiaj, ale no ten Toruń po prostu tak jakoś trochę mi zeszło w tym Toruniu. No ale okej. Mijałam wujka Rysia. Ja nie wiem, czy wujek Rysiu ogląda moje filmy, ale mijałam się wujek w Toruniu na ulicy Podgórnej, także pozdrówki. Dobra, ta choina będzie stała sobie w tym miejscu, bo innego miejsca na tą choinę nie ma. Ale przeszkadza mi tutaj kwiateł, więc niestety muszę go zdjąć na czas grudnia. Więc tego kwiatka gdzieś tam potem sobie ulokuję na ten miesiąc. Całe szczęście, że on nie jest kapryśny, więc nic mu nie będzie. Dobra. Już pociągnęłam przedłużkę, więc teraz najgorsza część, czyli rozplątywanie tych cholernych lampeczek.
Na zdrowie.
Dziękuję. Nie wtrąciłem się.
Nie.
Czy
No.
cebulę do smaku mogę dodać, a nie dawać ci jej do zjedzenia?
Możesz. O Boże, jak ja nie lubię rozplątywać tych pierdzielonych lampek. Bartek. Dlaczego one tak się plączą? Ty mnie powiedz.
Chociaż, bo będzie por, to nie będzie za dużo? A może i wystarczy sam por, co?
To jak tam chcesz. Ty jesteś tu kucharzem. Dobra, jedne lampki udało mi się rozplątać. Ale tak nie cierpię takich lampek. Ale nie mam innych, kurde. Myślałam, że te nowe, co kupiłam w tamtym roku, to są na pojedynczym sznurku, a tu lipa. No nie no, te lampki to mnie normalnie denerwują, no. Dobra, wygrałam walkę z tymi nieszczęsnymi lampkami. O. Ej, bo kopiesz moje te. Lampki zawieszone, ale już tyle nerwów mnie to kosztowało, że... Dobra. Co prawda czarnych bombek mam mało, więc będzie bardziej złota niż czarna, ale będzie. Ciekawe, czy te czarne w ogóle będą widoczne.
Witam serdecznie 2 grudnia, jest godzina 15:40. Ja właśnie skończyłam pracę i postanowiłam, że w końcu się pomaluję. Koniec dnia, a ja się maluję. Nie no, żartuję oczywiście. Maluję się nie bez powodu, bo dzisiaj będę robić drugi filmik, kręcić drugi filmik odnośnie dekoracji, a później jeszcze będziemy robić zdjęcia, więc troszeczkę się ogarnę. Cieszę się, że już jest taka godzina i cieszę się, że już skończyliśmy ten dzień pracy, bo no ciężko, powiem szczerze, że jest ciężko i ostatnie tygodnie też są bardzo ciężkie. No zobaczymy, jak to wyjdzie dalej, ale na razie to masakra. A makijaż umilam sobie vlogmasem Julki z Francji. Bardzo ją lubię, bo jest taka mega naturalna i wiecie, taka swojska babka, a nie jak te inne, takie wylansowane. Także super. Maluję się dalej. No dobra, ryjek pomalowałam, teraz zajmę się troszeczkę włosami, bo chciałabym chyba je trochę pokręcić, tak żeby zrobić sobie takie fajniejsze zdjęcia, a nie zawsze w prostych. Tak sobie myślę. Jest godzina za 5 czwarta, a mi się już nic nie chce. Masakra po prostu, masakra. Dzisiejszy dzień był wykańczający. No dobrze, słuchajcie, już teraz kończymy tego dwudniowego vlogaska z uwagi na to, że w sumie nic ciekawego się nie działo. Nagrywałam jeszcze 3 godziny film, więc masakra. No ale okej. Także do zobaczenia w następnym vlogu.